Dzień dobry, witam was na kolejnym odcineczku z The Foresta. Dzisiaj jesteśmy już w komplecie. Znalazł się nasz zagubiony... Nie wiem, gdzie on jest. Blady. Się z- znowu zagubił.
Tam. Tu przez okienko wystaje.
<laughs> A dzisiaj... O, jest, dobra, ale nie widać cię, bo i ta ikonka domku zasłania.
Trudno.
Dzisiaj idziemy na wyprawę po prowiant na wyprawę. Ale to ujęłam, nie?
Masło maślane.
<laughs> Idziemy, także idziemy zdobyć sobie parę rzeczy, które będą nam potrzebne do następnych odcinków. Żebyśmy mieli jak się posilić.
No poczekalibyście za nim.
A no jak zwykle, nie bez kitu.
Nie, za karę, za karę.
Ten poprzedni odcinek był taki fajny.
Za ostatnie co nie było.
Dobra, walę wam tam łeb, patrz to.
<laughs>
Tu ładujemy.
Weź tę tratwę, tratwą płyń, blady.
Selfa i jechamy.
O, za dwie godziny dopłynie.
<laughs> To jest na górze czy na dole, wiesz? Bo nie wiem gdzie iść.
Na dole.
Idę do... Także dzisiaj idziemy po kartę na pewno. Ewicz, opowiedz coś więcej. Do czego to jest karta? Bo...
Do drzwi.
<laughs> Idziemy po karcie do drzwi, a później pójdziemy po jakieś tam soczki takie niskoprocentowe. Lejeń.
Patrz, Kulek, twój kolega przyszedł.
Lejeń.
Znowu. Wlazł na drzewo.
Znowu za tobą lecą?
Ale on brzydki.
Nie wiem, go nie było jeden odcinek i cisza była, nie spokój.
Naprawdę, no. To jest taki hit, że...
O, gówno sraka, nie kłam.
<laughs> To jak jest blady, to kurde, co chwilę te moby przychodzą.
No, wyłączyliście sobie na pewno.
Ta, wyłączyliśmy.
No i się wydało.
A do czego lecą potwory?
<laughs> Wiadomo do czego.
Do smrodu.
Tak samo jak mucha.
<laughs>
Jestem taki przystojny, to przez to.
A że aż faceci na ciebie lecą?
No, ale dziewczyny też.
<laughs> O nie. Kulek, co ty dzisiaj taki cichy?
Bije mnie śmieć.
Mówię, że wstał.
Źle się czujesz?
Co tam?
Chciałbyś o czymś porozmawiać?
Mówisz? Nie, nie chciałbym o niczym porozmawiać.
Okej, dobra. To idziemy dalej. To tak śmiesznie wygląda.
No pomoglibyście mi.
Idzie Ewisz, idę ja, idzie Kulek, a z tyłu blady z kumplami, nie?
<laughs> Ja przynajmniej mam kumpli, a nie jak wy.
<laughs> Naprawdę. Czemu tak szybko biegasz, Ewicz?
Jak szybko.
No nie wiem, ja ciągle jestem tak samo jak ty na shifcie i...
No widzisz, ja z radyjkiem latam, to mówię, że a nie, nic nie daje radyjko.
I to, co, masz radio w ręce i cały czas ci się energia szybciej ładuje? Na tej zasadzie?
On kłamie, nie słuchaj go.
Tak, właśnie.
<laughs>
Ło, się wystraszyłem! A z tym w łeb! Dobra, uciekam.
O nie!
Nie, ty, tylko ty, Sandra, wchodzisz do tych gród, nie?
Wow!
I wtedy jest taki lak totalny.
No bo u mnie musi się wczytać lepiej. Wiecie, o co chodzi, bo ja z zarządcą jestem...
O, chciałaś alkohol, masz alkohol.
Ja chciałam alkohol? Co ty za głupoty opowiadasz?
Ja lubię.
Ja żadnego alkoholu nie chciałam. O dobra, pozbierany. Ta blady lubi. osiemnaście najpierw skończ, a później coś mów.
Mm. W którą stronę to było?
<laughs>
Chyba w tą.
My lubimy się gubić, blady tym bardziej, więc zaraz będzie, e, poczekajcie na mnie. <laughs>
A tu można w dół iść, idziemy tam?
No idź sprawdź. <laughs>
Dobra.
Jezus, ja się zawsze stracham tych nietoperzy. Wysadzanko?
Hmm.
Czy ktoś jest odważny? <gasps> Co ty zrobiłeś? Może chodźmy mu pomóc, a nie na górze stoimy. Blady tam na żółwiu chciał zjechać.
O, o. Kurna. A mnie klepią.
Ja mam piłę! <gasps> Nie, gra mi się zminimalizowała. Ale... Ej, problem mega.
Haha.
Poczekajcie, bo mi myszka uciekła. Naprawdę, ale hit. To było straszne.
Nie wiem, czy dobrze idziemy. Dobra, chyba dobrze poszliśmy.
Dobra, Blady mnie tu blokuje, bo on z żółwiem jedzie.
O! Mogłem nie zaskakiwać. Ma ktoś dynamit. Blady, jesteś sam.
To, to miałem nie schodzić? Już uciekam. Ale gruby tam jest.
No, on się nie chce... Ej, to dzieci tam jeszcze na dole chodzą, nie?
Dobra.
Tak.
A gdzie Ewicz? A tam.
<laughs>
No właśnie. Dlatego mówię, że mam lekki problem.
O kurwa.
Dobra, poszło.
Nie masz, jest git. Masz dynamit? Kulek, co ty tam na... On zaraz zginie, nie?
Kulek, odsuń się!
Dobra, zginął. No nie!
Widzicie?
<laughs>
Fuck.
Po swoich, kurde. Po swoich.
Wiedziałem, żeby wam nie ufać.
No jeszcze zbroi bez... nie ma z niego.
Mówiłem, macie pomóc.
Który to rzucił?
Ej, co się dzieje?
No jak myślicie?
Jesteś najgorszy.
Gdzie ten gnoj jest? Ja go chciałem uskrobać.
Le lekarstwo mi da dawaj teraz.
Rzućcie w te dzieci gdzieś. Ich tu jest za dużo.
Tam w domu.
Tu macie te wykołaczki takie, to jest słuchajcie.
O ty chamie, ty!
Dobra, to jest karta, podnoszę raz.
Gdzie? No to nie.
Są dwa oka.
To koniec odcinka.
<laughs> To jest jedno oko,
Dziękujemy, do widzenia.
O, kamera.
<laughs> a to jest drugie oko.
A.
Teraz będę mogła nagrywać na YouTube'a.
Chodź, będziemy vlogować.
Dawaj mi lekarstwo teraz.
Wow.
Co?
Ja mam, mogę ci dać.
Nie dam ci, gościu malinowy.
Kolejne to ja mam. Dobra, czyli mamy kartę, czyli będziemy mogli iść do potworów.
I co, to wszystko?
No jo.
Tyle zachodu było po to, a gdzie są te lekarstwa wszystkie i reszta?
Nie, ta grota.
Mm.
Ale czemu poszliśmy tutaj, a nie tam?
No bo musieliśmy kartę najpierw wziąć z Blady.
No to ja bym tam najpierw poszedł tam.
A teraz idziemy po wyprawkę do szkoły dla ciebie.
O, trzysta plus.
<laughs> A działa to? trzysta plus?
Pewnie.
Bo działa jeszcze.
Jak miałoby to nie działać, jak wybory są za bazą?
<laughs> Aha, no właśnie.
W sumie racja.
No, to może już teraz jest sześćset plus.
Też ogarnia.
Dobra. Do góry. E.
No Bladego to ja nie wiem, czy jakieś pieniądze w ogóle przyznają.
Normalnie dostawałem jakieś pięć
Podwójnie.
Kurwa, zapomogę jakąś.
<laughs> Jesteś miły Kulek, żebyś tylko obrażał. Nie odzywa się pół odcinka, a nagle wyskakuje z obrazami tylko. Że z obrazem, a nie z obrazami, nie?
Tuj się.
<coughs> Co, jakiś ten jest?
<laughs> Artysta.
Co to malarz jakiś?
Artysta, kurde.
Artysta malarz.
W sumie do jakiejś artysty to mi blisko, wiecie, depresja, alkohol.
Kulkosso Picasso. No w sumie.
<laughs>
Brak kobiet. <laughs>
No jak tam Tinderek?
No nie, czym...
A może Kulek nie chce taki, o takich rzeczach na odcinku opowiadać.
Chyba nie działa. Żebym poopowiadał.
Nie no, czemu? Porozmawiajmy.
Ale nie było przygód.
No bo się krępuje. Kulek.
Nie będę z wami rozmawiał na takie rzeczy.
No widzicie? Pewnie jego mama też ogląda <laughs> mojego Foresta. I Kulek się boi.
Nie wiem, co wy macie na myśli. Jaki Tinder w ogóle? Co to jest? Wow, ale blisko widzę.
Ale nie martwcie się, widzowie, dowiecie się, bo mam już dość spory materiał na te wycięte sceny obiecane a z Foresta. Między innymi też tam Kulek opowiada o swoich historiach. Właśnie z tamtego komunikatora, można to tak nazwać?
Portalu.
No, no chciałam tak jakoś tak bardziej gamingowo to nazwać, wiesz o co chodzi. Także poniekąd komunikator, nie? Bo on tam rozmawia przecież z ludźmi.
Ta, piątego do gry szukamy tam.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja wiecznie nie mam siły biec.
A widzisz, trzeba było radyjka słuchać.
To koledzy idą już.
Nie umiem. Nie chcę wyciągać, bo nie będę umiała włączyć jej siara.
Ej, pomóżcie mi.
Już się zorientowałem.
<laughs> Blady oczywiście z kumplami. O nie! Do mnie przyszli.
Ja nie wiem, cofnąłbym do bazy się przespać szybko, żeby dzień.
Tarczę mam.
A to możemy zbudować sobie bazę.
To chodź, mnie teraz nawalą.
No ale ja już jestem przy bazie.
Do domu.
Kurde.
Ja do bazy idę, nie wiem jak wy, bo to tak klepią.
Ja to jestem w inszoku, jak zwykle w tej grze. Bo po mnie chodzą potwory.
Sobie?
No. Kurde no. Jak sapie ten człowiek. Idziemy spać do domku?
Tak.
Dobra. Prześpimy się.
Będę pierwszy.
No ja już jestem.
A dobra, ten tam tyrolką.
Żartowałem.
Ja będę ostatnia.
O, o.
U kogo w chacie jesteście?
No do ciebie, bo na szybciej.
U ciebie.
Bez kitu, nie? Wy tylko z mojego domu korzystacie. Jak żreć trzeba, do siaśki. Przespać się trzeba, do siaśki. Zjeść jej lekarstwa? Jak najbardziej, pierwsi do tego. A ja przychodzę dzisiaj, ja żadnych leków już nie mam na półce.
Nie, mnie nie było. Nie, o, mnie też nie było. Teraz przyjdę, to już ryby na górze pewnie nie będzie. No proszę, ogrzewają się. Idziemy spać. Jeszcze jedna osoba.
Czekaj, bo jem.
I... Co? Ale nie moje.
No swoje, swoje.
<laughs> Zamarzam. Możesz szybciej?
Ta, swoje, moje, twoje.
No. Pierwsza noc za nami, widzowie. To była nasza wspólna noc.
Co mówisz?
No bo jeszcze nie mieliśmy pierwszej nocy z widzami. Przecież.
Jestem głodny, przed chwilą jadłem przecież.
Niby nie.
To jest dopiero pierwsza. Dobra, ja sobie rybkę zażrem. Troszeczkę się napoję.
Dobrze, że te ryby tyle H P tego zwracają.
No, że całe H P. No, kulek. No. Po... <laughs> Kulek w ogóle przez ten odcinek może dwa wyrazy powiedział.
Jestem fit sobie jak nigdy nie.
Ale troluje cały czas i blokuje. Dobra, teraz idziemy po pićku.
O, po co to już lecą.
Chodźcie, póki on jeszcze nie wyszedł z domu.
O ty śmieciu.
<laughs> Ale będzie, nawet nie poczekacie na mnie.
Idę.
<laughs> No, idziemy teraz resztę zdobyć sobie potrzebnych rzeczy. Ja bym na pewno batony jakieś przygarnęła, bo nie mam nic.
Toma, jesteś jak baton.
Smutek. Gdzie masz swoje radyjko?
W ręce.
Ej, bo ja tak i dalej nie wiem, gdzie ja mam iść.
A nawet zmienię sobie muzyczkę. O, proszę bardzo.
A moje mi nie gra.
Mam patyki, myślałam, że nie mam. Dobra, ten idzie dwa na godzinę z tym radiem. Nie? Patrzcie w ogóle, jak on idzie. Weź idź tak prosto. Śmiesznie wygląda.
Mm, trochę lipa, albo nie.
Tup, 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 tup.
Ej, zniknął mi ten znacznik z wioski.
Jakie fajne piosenki lecą.
Ja mam żółty i czerwony znacznik.
Masz czerwono, a ja na przykład nie mam tego czerwonego.
Mam. Przed nami teraz jest żółty i czerwony.
A ja właśnie tylko żółty widzę, nie?
Hmm, no to czerwony jest za żółtym.
To jest bóg. Ostatnio Bloody też tak miał, że nie widział wioski z znacznikiem.
A blady to wiesz.
No wiem, wiem.
Kiedy on ma widzieć, jego nigdy nie ma. Co nie blady? Pieniądz, kulek.
Cicho, bo słucham muzyki.
Dobra, to tak rada to już chyba wszystko będziemy mieli.
Ty, ty, ty.
O, drugi odcinek, halo.
Pieniądz. Łup.
Ja pamiętam, tu siedziałem, patrz tu. O.
Up. No, bez kitu, jak w szkole siedzieliście tutaj.
Ciekawe, czy ja mam jeszcze ten strój.
I byliście właśnie w tej, byliście w mundurku takim szkolnym.
Nie, nie mam, nie mam stroju tego.
A ja mam, jak on się nazywa? Ja mam go!
Nie.
To ten? Zobacz. To ten jest, co ja mam?
No.
<laughs>
Też masz Ewi na
Ja nie mam.
Ja go nie mam.
sobie.
Ewisz, też masz go.
O!
Stewardessę, strój stewardessy.
<laughs>
Normalnie, do szkółki wracamy.
To tam wchodzimy, czy tam już byliśmy?
No wchodzimy.
No, ale tutaj są te zapasy, to wszystko bierzemy.
Idziemy teraz po zapasy.
No to po co my tu idziemy, jak tam nic nie ma?
Jezus.
Jak nic nie ma tu pajacu, przecież co safe, to ci się wszystko respi.
Jaki blady jest w szoku w ogóle.
To co tam są dynamity tylko.
No nie tylko dynamity, bo masz jeszcze inne rzeczy, masz lekarstwa, masz tego.
Siekierę, ale ja mam już siekierę.
A poza tym...
Pa, tutaj możesz też popsuć i masz szmaty.
No tak.
No to coś dla kulka.
Ale poza tym dynamit to będzie w sumie najbardziej potrzebny tam. Bo nie
No.
Nie spoileruj!
dość, że na bossa, to jeszcze po drodze trzeba rozwalić te przejście z ze skały.
Dokładnie. Będzie dużo bicia się. Będziemy bić się w następnych odcinkach.
O, o. X D
Plus jeszcze tu strzały masz chyba dodatkowo.
Turu, turu, tu, tu, tu.
To nawet chyba te lepsze są tu.
No taśma.
O kurczaki. Co ja mam z tymi patykami? Ja co chwilę patyki zbieram.
O, lekarstwa w końcu.
Ciapul.
Dobra, biorę lekal lekarstwa. Co ty tak pizło?
O, strzały bierzcie, strzały bierzcie.
O, jest baton.
Puść mi ten pędzel.
Jak mnie to denerwuje, że tak mało się tutaj da wziąć.
No niestety to jest mega ograniczone.
No.
Ja sobie porobiłem ten.
Trzeba sto razy dziennie chodzić po to i sobie zrobić zapasy w domu po prostu.
No.
<laughs> To by był
O,
Dobra, to ja
najlepszy.
pędzel znalazłem.
wszystko. No ja też.
No ja też.
Sam jesteś taki pędzel.
<laughs> Dobra, picku mam już full, liny mam full, wszystko chyba mam full. Pomaluję się jeszcze na czerwono, żeby mnie nie biły kumple bladego. No i gocio.
I wszystko.
Jesteśmy nazbierani. Wszystko
A tylko trzy
O.
mamy?
lekarstwa były tutaj?
Tak, trzy tylko, no no.
Dobra, to w takim razie mamy zapasy zrobione. Więc możemy zakończyć tą przygodę. A w następnych odcinkach czekają was, kurde, poważne bójki, nie? Będziemy działać, chłopy? Będziemy się napindalać?
Nie.
<laughs> Dobra, trolują. Kończę odcineczek i widzimy się za tydzień. Do zobaczonka.
Cześć.